Witam Was. Dziś taki temat. Kiedyś taki chłopak Damian prosił mnie, czy jak może zrobić tanio akwarium takie trzydziestolitrowe pod krewetki, bo bardzo lubi krewetki. I zrobiłem mu taki zestaw. Nie ja zrobiłem, tylko wysłałem mu linki, on to zakupił wszystko. Cały zestaw kosztował pod kardinę dokładnie sto dziesięć złotych plus yy, minerał G H plus, Salty B Premium, yy, B Mineral pięćdziesięciogramowy kazałem mu kupić. Yy, to chyba był koszt piętnaście złotych. No to tak, żeby wychodzi sto dwadzieścia pięć złotych z minerałami. W jaki sposób to zrobiłem? Więc tak, kostkę trzydziestolitrową na Allegro znaleźliśmy za pięćdziesiąt dwa złote. Do tego filtr z turbinką, najlepszy filtr, dob-, dobrze wyciąga i tak dalej, siedemnaście złotych. Do tego znalazłem oświetlenie najtańsze, takie ładne, LEDowe, z takim zaczepieniem na bok ścianki, no w Polsce dziewięćdziesiąt złotych. No ale zobaczyłem na AliExpress, takie same były po siedemnaście złotych. Do tego kazałem mu kupić podłoże aktywne, takie jak ja używam, czyli Akadama, trzy litry, dwadzieścia cztery złote, osiem złotych litr, tej drobniejszej. Akadama yy, drobna to jest. I to wyszedł koszt cały chyba tam sto dziesięć złotych, bez przesyłek, nie? Przesyłki wychodziły, zaraz ja to mam popisane. Aha, trzydzieści złotych plus jakby przesyłki. Ale poradziłem mu iść do sklepu zoologicznego i wszystko to pokazać, bo mówię, że tam koło niego jest duży sklep, to mu pokazać, żeby to wszystko skompletowali w tej cenie, co mu proponowałem. Wyszło to chyba tam piętnaście złotych drożej, to bo mu poradziłem, żeby kupił właśnie w tym sklepie wszystko. Oprócz oczywiście Akadamy, nie? Bo to yy, nie było w sklepie. I to jest praktycznie cały koszt zestawu do krewetek. Plus oczywiście bakterie, bo startował wszystko na świeżym, to mu tam radziłem kupić z Tropicala małą buteleczkę bakterii na start. Praktycznie bakterie piszecie, jakie polecacie, wymieniacie zawsze tylko firmę, a bakterie wszystkie są te same. No nitryfikacja to jest prosta bajka, najprościejsza, jest tak omówiona i takie już są cuda wynajdowane w tej nitryfikacji, że szok, nie? Że to szkoda gadać. W ogóle ten temat chcę ominąć, bo nitryfikacja nawet bez bakterii potrafi zaistnieć. To jest najprościejszy proces w całej akwarystyce.
No i chłopak to zakupił i to wyszło właśnie sto dwadzieścia pięć złotych z, razem z solami. No, nie chciałem go naciągać na koszty. Powiedziałem, że Salty Mineral mają dosyć dobre miarki są i tam jest chyba dwadzieścia pięć, na dwadzieścia pięć litrów jedna miarka i to odpowiada, e, także te G H będzie mieć około sześć. Jak będzie siedem, krewetki też nie padną. Nie ma żadnych takiej opcji, żeby jakieś takie małe wahania coś padło. Nie? I teraz tak. To mnie tak zafascynowało, bo mówię, wielu może być takich właśnie, co ich nie stać, bo taki najtańszy zestaw, tym, co reklamują, jak wiecie, którzy, to jest chyba około pięćset złotych, gdzie jest kupa, kupa produktów niepotrzebnych, bo te produkty właściwie to czym one są? Czy one przez jakieś laboratoria przeszły? To jest ktoś, kto mówi, że na swojej obserwacji, nie, coś zrobił. Że jakąś biel podciąga, że jakieś tam yy, na bylinkę są. Wszystko jest w pokarmie na bylinkę i w parametrach wody, nic więcej. Teraz, żeby to nie rozciągać, żeby tu nie było za długo, zestaw pod neokardinę to jest dziewięćdziesiąt pięć złotych razem ze szkłem. Wszystko robimy tak samo, tylko zmieniamy podłoże z akadamy na podłoże kwarcowe. Ja tu jednak wolę kwarcowe i te, te trochę droższe po trzy złote. To jest, zawsze mówię, jak jest małe akwarium, nie mamy tego e, siedliska bakterii, gdzie zróbmy trochę grubsze te podłoże, gdzie będzie tam dwa, trzy, trzy centymetry, nie? Żeby tamte bakterie miały gdzie siedzieć. No i aha, jeszcze tutaj gąbkę musiałem mu powiedzieć, żeby gąbkę zmienił, bo te w tych, w tych filtrach to takie rzadkie mają, żeby to, no to gąbka kosztowała trzy pięćdziesiąt, nie? trzydzieści P P zamówił, także w sam raz. I, no i to wszystko. I mamy gotowe akwarium. Powiecie, że tak, na akademię krystalki, bo ja tu pokazuję krystalki. Na akademię żyje wszystko. I to jest tylko kwestia koloru, że no po prostu niektóre krewetki nie, nie będzie widać na akademii. Jak żółte wrzucimy, no to bardzo słabo, nie? Tutaj mamy, żebyście, no zobaczcie, no, no mamy galaksję też na akademię. Także wszystko żyje na akademię. No, nie ma, że coś nie żyje. I założone to było dwudziestego, a one już pływają od czwartku, a czwartek był czwarty? Czwarty chyba. Także po dwóch tygodniach puszczą krewetki. Tutaj mamy, no to były pandy kupione, a takie coś z pandów wyszło, nie? Tak to dzisiaj. O, i tutaj widzicie, tu są bakterie dołożone.
Yy, te drogie bakterie, one już od dwudziestego piątego maja są, to jest praktycznie pożywka do bakterii. To powinno wszystko być rozłożone, jeśli bakterie nie są uśpione na amen. Widać, że tu są uśpione na amen i ja do, dodaję po prostu stare gąbki i najpewniejsza to jest flora bakteryjna dla krewetek. A tutaj będę to zaś dalej omawiał jeszcze, bo ja tutaj eksperymentuję. To jest wszystko na kwarcu. Yy, mój eksperyment, zobaczymy, czy się powiedzie. No. I tyle. I tyle chyba w tym całym temacie. Także jeśli byśmy chcieli teraz, jeszcze wrócimy do tego tematu, nie? No, że brązowe podłoże brzydkie i tak dalej, nie? I teraz mi mówicie, jakie podłoże inne, nie? Powiem tak szczerze, że nie wiem. Nie wiem, jakie inne podłoże. Chwalą Master Soil. Jest to podłoże roślinne, ja nie, nie lubię roślinnych podłoży pod krewetki. No tutaj trzeba dołożyć pięćdziesiąt cztery złote, nie? Do, do tego zestawu całego. Bo trzy litry, trzy litry tak na trzydzieści litrów to naprawdę musi być to te trzy litry. Trochę, trochę mówię głębsza, bo tak jak nie mamy żadnego, jak tu mam bufor, taki filtr, to jest potężny filtr, tam ma się gdzie bakterie osiedli, osiedlić i tam będą one żyły, a my nie mamy w tym gąbce, którą będziemy mieli przy filtrze, będziemy ją płukać i to często będzie deficyt bakterii. I więc właśnie w podłożu, żeby były bakterie. Aha, co jeszcze z dojrzewaniem, no nie, bo to dojrzewanie to już jest, to już jest dosłownie, ja już nie wiem, nie wiem co oni jeszcze wymyślą z tym dojrzewaniem tych krewetkariów, bo to jest co ja <laughs> oglądałem ostatnio, widzę, że dzisiaj znowu jest jakiś nowy film, już nie chcę oglądać, bo aż mnie trzęsie. No to jest normalnie, nie wiem, czy oni ogórki kiszone tam zakładają, czy co chcą robić. Yy, <laughs> no, no jak można yy, świecić ogromne, mocne światło na świeżo założone krewetkarium. No przecież bakterie, bakterie nitryfikacyjne, one nie znoszą światła. Po drugie, jeśli grzejemy to wszystko na temperaturę jakąś tam dwadzieścia osiem czy ileś, no kisimy to wszystko. Jeszcze teraz słyszę, że bez powietrza, no to już całkowita kaplica, no bakterie nitryfikacyjne są tlenowe, one, one potrzebują tlenu, one będą zawsze tam, gdzie jest najwięcej tlenu, czyli w gąbkach, we filtrach, dobrze przewietrzonym podłożu. A jeszcze były wspomniane bakterie denitryfikacyjne, no to już całkiem parodia, nie? Bo bakterie denitryfikacyjne w ogóle we, we kwaśnych wodach nie utrzymują się. Po prostu nie ma takiej możliwości, żeby się one tam utrzymały. Więc może to będzie temat na przyszłość, będziemy to wszystko jakoś tam yy, omawiać, naprostowywać, bo teraz to, co się dzieje, to jest masakra. Nie? Jest kupa produktów, właściwie dojrzewanie ma trwać jak najdłużej, bo no wiadomo, trzeba te produkty jakoś sprzedać, nie? Które chcą tak właściwie nic nie ma, to są gadżety dla mnie. Żadne produkty nie użyję i nie używam. I podłoże. O, najważniejsze jest podłoże. Najlepiej jak jest to stricte pod krewetki podłoże, żadne roślinne, bo roślinne wywala dużo fosforu, potasu, e, azotu. Jest, no nie jest za dobre dla krewetek. To będę omawiał później, dlaczego nam to właśnie takie coś się dzieje, że krewetki nam się kocą i mają dwa tygodnie i znikają. Ja już to odkryłem. To będę tłumaczył, ja się z wami będę chętnie dzielił. A teraz już chyba zakończę to, tylko tyle wam powiedziałem. To mówię wam, to były oferty, które ja tylko pierwsze, pierwsze wcisnąłem do y, internetu, nie? Akwarium oczywiście zwykłe szkło, żadne OptiWhite czy jakieś tam. Y, no naprawdę nowe szkło jest też ładne, czyste. Jest tylko tyle, że jest poświata zielona, jak się na nie spojrzy z boku. No tyle, tyle się różni OptiWhite, że nie ma tej poświaty przy zwykłym szkle. Jeśli chcemy te OptiWhite mieć, no bo to ja tutaj kolega sześćdziesięciolitrowe zdobył po sto dwadzieścia złotych, nie? pięćdziesiąt cztery, sorry, litrów, nie? E, Także wszystko jest kwestia ceny. No, używane akwaria, jeśli tam wam wystawiają powyżej tam złotówki za litr, no bez przesady. Ja kupuję akwaria ze z pierwszego gatunku szyby po osiemdziesiąt groszy za litr nowe. Takie są ceny. To także akwaria używane, jeśli jest po czterdzieści groszy na przykład za litr, no to jest odpowiednia cena. Także wszystko można naciągać, można bawić się w to wszystko tanim kosztem, a nie naciągać na jakieś niepotrzebne wydatki. Będziemy omawiać dalej, będziemy omawiać te wszystkie hormony, hormony na te rozmnażanie, te dziwne pokarmy, które są zagrożeniem w ogóle w krewetkariach, szczególnie małych krewetkariach, gdzie biologia jest zawsze mniejsza, słabsza. Będziemy to kręcić. Tak wam tylko tutaj nadmieniłem, nie? Akwarium pod kardiny z Akadamą to jest sto dziesięć złotych. Na Master Soil przyjmijmy, bo tak chwalam bardzo, to wychodzi sto czterdzieści złotych. Cały komplet ze światłem, nie?
Wysyłka z AliExpress tutaj, jak mówiłem, że to oświetlenie, że z AliExpress zakupujemy, też nie jest problem, bo to siedemnaście złotych. Dzisiaj idzie bardzo szybko. Do mnie przyszła dzisiaj paczka z AliExpress, półtora tygodnia temu zamawiałem. Dzisiaj to wszystko bardzo szybko, bardzo ładnie to poprawiło się. Zakładając akwarium nie musimy czekać za tym oświetleniem, bo zakładamy akwarium normalnie. Najlepiej jak jest ciemne jeszcze to akwarium, że nie jest oświetlone. Właśnie na odwrót wszystko to, co ci fachowcy wielcy mówią. Wtedy nam to wszystka, wszystka biologia szybciej zachodzi. To na tyle. Jak macie jakieś pytania, wstawiajcie komentarze, będę odpowiadał. Dzięki Wam.